Czołem, witam wszystkich. Dzisiaj sesja garażowa. Czemu sesja garażowa? Po pierwsze, pogoda się zepsuła, dzisiaj jest deszczowo. Po drugie, jest już ciemno, późno wróciłem z pracy. A po trzecie, to nagrywam ten film, żeby Wam zaprezentować moją nową torbę na zbiornik. Ona jest już zamocowana na motocyklu i chciałbym Wam ją zaprezentować. O, tak się oto prezentuje. To jest tankbag firmy Givi, model ST605C. To jest model, który już wyszedł z produkcji, bardzo ciężko, trudno go dostać. Mi się udało go zakupić w sklepie Mototime z Krakowa, serdecznie pozdrawiam. Teraz Wam go po części zaprezentuję. To jest 5-litrowy tankbag. Dla mnie jak najbardziej to wystarczy, ja nie chciałem nic większego. To jest jego pierwsza zaleta. Druga zaleta, teraz jest nowszy model, co prawda bardzo podobny ST611. Tylko że ten model ma tutaj już na stałe wmontowane takie etui z folią na smartfon. Ja z racji tego, że korzystam, jak widzicie, z SP Connect, nie chciałem takiego etui i wybrałem ten model. Tutaj oczywiście można opcjonalnie taki pokrowiec na smartfon założyć, zaraz Wam to zaprezentuję. To jest takie formowane tworzywo, to mi się wydaje, że to też jest wodoodporne. Takie sztywne, termoformowane bodajże. Jeszcze prócz tutaj tego, że nie ma tego etui na smartfon, to jest jeszcze jedna opcja, którą ta torba ma, która mi się podobała, a mianowicie tutaj jest zamek. To jest tank locket, czyli po założeniu go na zbiornik ja mogę go przekluczyć i on jest wtedy, no jest jakieś zabezpieczenie przed kradzieżą. Wiadomo, że jak przyjdzie złodziej, to i tak sobie z tym poradzi, ale jest to jakieś utrudnienie, mam do tego klucze i mogę sobie z tego stosować. Tutaj oczywiście, jak widzicie, zamki są przystosowane do zamontowania takiej małej kłódki, więc jest to jeszcze jakiś sposób na nawet zostawienie tego tankbaga, żeby nie nosić go ze sobą. I co jeszcze? No, kupujecie torbę na zbiornik, jak tutaj widzicie. Do tego musicie zakupić jeszcze dedykowaną szybko złączkę, takie akcesoria montażowe na zbiornik. I może najpierw zacznijmy od tych akcesoriów, więc tutaj do tych nowych toreb Givi musicie zakupić taką szybkozłączkę o symbolu BF. No i następnie dostajecie numery w zależności od opcji. Dla Tracera 9 i dla innych modeli Yamaha przypada akurat opcja 23, czyli ja musiałem zakupić szybko złączkę BF23.
No i tutaj tak wygląda jej montaż. On jest dziecinnie prosty. Jak widzicie, w zestawie dostajecie tak, trzy tulejki, dostajecie taką podkowę metalową, plastikowy kołnierz i trzy śruby. I na czym polega montaż? Najpierw oryginalne trzy śruby w tej konfiguracji wykręcacie, następnie w miejsca po tych śrubach wkładacie tulejki, na to nakładacie ten plastikowy kołnierz, nakładacie tą metalową podkowę, wkręcacie trzy śruby i wszystko. I szybko złączka jest gotowa, żeby zamontować na niej tankbag. Może Wam teraz pokażę tą torbę, jak wygląda. Tak jak przypomnę, jak mówiłem, ona ma 5 litrów. Może ją otworzymy. Dla mnie ta pojemność jest zupełnie wystarczająca, ja więcej nie potrzebuję. Jak ją otworzymy, mamy coś takiego. Tutaj mamy miejsce, metka, wiadomo, jest do ścięcia. Tutaj mamy miejsce na włożenie czegoś. Tutaj wypinane, jak się komuś nie podoba, to jest takie miejsce bodajże na okulary. No i tutaj jest taka pojemna torba wewnętrzna, w którym można coś schować. Ona jest dosyć też obszerna, za taką siatką i mi to jak najbardziej wystarczy. Tutaj mamy taki boczny uchwyt do noszenia po zdjęciu. Do tego jeszcze jest dołożony pasek do przepięcia na ramię, więc nie trzeba tego nosić w ręce, ale można też sobie na ramię założyć. Jak się zdejmie z motocykla i trzeba gdzieś przejść, tak jak ja na przykład nosiłem torbę udową, ale ona nie za bardzo mi odpowiada, szczególnie jak jadę, więc zainwestowałem w taką oto torbę na zbiornik. Do tego jeszcze dorzucają coś takiego. Jakby ktoś nie miał SP Connect i chciałby tutaj wozić telefon, no to ma takie etui na telefon. Ono bodajże w ten sposób jest montowane, tak, tutaj na dwa haczyki i tutaj jeden haczyk. No i do tego oczywiście etui na deszcz, tak? Jak jest deszcz, to możecie sobie z takim okienkiem już na smartfon, możecie sobie to etui założyć. Jak się ściąga może tą torbę? No to jest dość proste, raczej trzeba użyć dwóch rąk, więc ja nie wiem, jak mi wyjdzie. Tutaj po prostu ten czerwony uchwyt ciągniemy, no i torba schodzi, tak? No i tutaj, tak jak Wam mówiłem, to jest plastikowy kołnierz, ta metalowa podkowa, jest to dokręcone. Zakładamy również bajecznie prosto, bo to tylko w ten sposób, o, już siedzi, już jest gotowe. Więc co, no ja jestem mega zadowolony, szczególnie dlaczego Givi, bo wszyscy zaraz pewnie się zapytają, czemu nie SW Motech. Oczywiście lubię firmę SW Motech, tak jak Wam pokazałem wcześniej, crashpady i osłonę silnika mam SW Motech. Givi ze względów finansowych, ten Givi był o ponad 300 tańszy niż bardzo podobny zestaw od SW Motech. No i tamten zestaw nie jest zamykany, tak? SW Motech tutaj trzeba ciągnąć za sznurek, żeby go otworzyć. Givi ma tutaj ten mechanizm, zaraz Wam jeszcze raz pokażę. O, zdjąłem tą torbę. I taki ma tutaj mechanizm. Tutaj trzeba pociągnąć i on się wtedy otwiera. Te czerwone zapadki się chowają. No i co? No i trzeba tylko trafić. O.
I jest zamontowany. Jedną ręką tak troszkę ciężko, ale uwierzcie mi, że bardzo łatwy jest ten montaż. No i tak to wygląda. Dla mnie wielkość i ta torba idealna. Już siedziałem na motocyklu, pasuje mi. I to tyle. Tyle Wam chciałem pokazać. Trzymajcie się. Pozdrowionka, heja, cześć.